Wśród tych, którzy przybyli, aby oddać pokłon Bogu w czasie święta, byli też niektórzy Grecy. Oni więc przystąpili do Filipa, pochodzącego z Betsaidy Galilejskiej, i prosili go, mówiąc: Panie, chcemy ujrzeć Jezusa. Filip poszedł i powiedział Andrzejowi. Z kolei Andrzej i Filip poszli i powiedzieli Jezusowi. A Jezus dał im taką odpowiedź. Nadeszła godzina, aby został otoczony chwałą Syn Człowieczy. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeśli ziarno pszenicy wpadłszy w ziemię nie obumrze, zostanie samo jedno, ale jeśli obumrze, przynosi plon obfity. Ten, kto kocha swoje życie, traci je, a kto nienawidzi swego życia na tym świecie, zachowa je na życie wieczne. Kto zaś chciałby mi służyć, niech idzie ze mną, a gdzie ja jestem, tam będzie i mój sługa. A jeśli kto mi służy, uczci go mój Ojciec. Teraz dusza moja doznała lęku i cóż mam powiedzieć? Ojcze, wybaw mnie od tej godziny. Ależ właśnie dlatego przyszedłem na tę godzinę. Ojcze, wsław imię Twoje. Wtem rozległ się głos z nieba. Już wsławiłem i jeszcze wsławię. Stojący tłum to usłyszał i mówił: zagrzmiało. Inni mówili: anioł przemówił do niego. Na to rzekł Jezus: Głos ten rozległ się nie ze względu na mnie, ale ze względu na was. Teraz odbywa się sąd nad tym światem. Teraz władca tego świata zostanie wyrzucony precz, a ja, gdy zostanę nad ziemię wywyższony, przyciągnę wszystkich do siebie. To mówił, oznaczając, jaką śmiercią miał umrzeć. Oto słowo Pańskie. Dzisiejszym wspólnym tematem wszystkich czytań jest przymierze zawarte między Bogiem i człowiekiem. Umowa między dwoma beneficjantami, Bogiem i człowiekiem.
Zaproszenie do relacji miłości, a może bardziej wyznaniem miłości Boga człowiekowi i człowieka Bogu. Przymierze jako wyznanie miłości. Podobnie jak małżonkowie wyznają sobie miłość publicznie przed świadkami, przed zaproszonymi gośćmi, mówiąc: będę się o ciebie troszczył, będę o ciebie dbała, na dobre i na złe. To jest przymierze miłości. I takie przymierze, do takiego przymierza zaprasza nas Pan Bóg. I zobaczmy, Jeremiasz, widząc z natchnienia Bożego, mówi, że to jest nowe przymierze. To przymierze zawrę z domem Izraela po tych dniach, mówi Pan, umieszczę swe prawo w głębi ich jestestwa, tutaj wewnątrz człowieka. Wypiszę na ich sercach. Chce nam powiedzieć przez to Bóg, że to będzie coś wyjątkowego. Ta miłość, którą On chce nam okazywać i okazuje i pragnie, byśmy przez naśladowanie Jezusa Chrystusa odpowiadali na tę miłość. Jak to ma się dzisiaj do Ewangelii? Przyjrzyjmy się. Dzisiaj Pan Jezus mówi nam, najpierw widzimy pogan, Greków, którzy chcą poznać Jezusa. Proszą Filipa, ten idzie do Bartłomieja i obydwoje idą do Pana Jezusa. Widzimy, Pan Jezus rozradował się w sercu, że nie tylko bracia Jego Żydzi, naród wybrany, ale również poganie pragną przyjść, poznać Go i odpowiedzieć na Jego miłość, swoją miłością. Odpowiedzieć na Jego miłość. Dalej czytamy trudne słowa, ale trzeba nad nimi się zatrzymać. Ten, kto kocha swoje życie, traci je, a kto nienawidzi swego życia na tym świecie, zachowa je na życie wieczne.
Często używane jest to porównanie, życie rozumiane jako przywiązanie do różnych rzeczy, które oddalają nas od Boga. Możemy sobie stworzyć sztuczny raj i powiedzieć, Bóg mi jest niepotrzebny. I o tym Pan Jezus mówi, że w tej drodze, w tym procesie, w tym odkrywaniu miłości Pana Boga jest trud. Trud oczyszczania się z tego wszystkiego, co mnie w tym życiu wiąże i oddala od Boga. Wszystko i wszystkich. Dalej zaskakujące słowa, bo Pan Jezus mówi tak. Teraz dusza moja doznała lęku i cóż mam powiedzieć? Zobaczmy dzisiaj w drugim czytaniu, jakby święty Paweł odnosi się do tego lęku Pana Jezusa. Gdy Chrystus z głośnym wołaniem i płaczem za swych dni doczesnych zanosił gorące prośby i błagania do tego, który mógł go wybawić od śmierci. Jezus lęka się śmierci. Tak myślałem, zastanawiałem się, czy Bóg boi się śmierci. Jezus jest i Bogiem, i człowiekiem. Jednak jako człowiek wszyscy lękamy się śmierci. Jezus wiedział, że to go czeka, ale Bóg, który jest życiem, nigdy nie zaplanował śmierci. I śmierć nie jest Jego pomysłem. Dlatego Bóg, który schodzi na ziemię, ma doświadczyć tego, co nigdy nie było w planach Boga. Lęka się Jezus. Chociaż słyszymy natychmiast odpowiedź, jakby wsparcie Jego Ojca z nieba, który jednoczy się z Nim w tym lęku, podnosząc Go i zapraszając do wypełnienia zadania, spełnienia tego przymierza, które chce na nowo zawrzeć z człowiekiem. Gdy słyszymy o tym nowym przymierzu, to też nasze myśli idą do tego starego przymierza, które zawarł Abraham z Bogiem. Bóg, który pragnie objawiać siebie jako ten, który kocha, Który troszczy się. Niestety człowiek odczytuje Boga, lękając się, przerażając Nim. Cała historia Izraela to jest Bóg, który przemawia i chce, by człowiek go poznał jako troskliwego i dobrego. Pamiętamy, u Ozeasza jest taki fragment proroka, który mówi: miłości pragnę, nie krwawej ofiary, poznania bardziej Boga niż całopaleń i ofiar. Miłości pragnę. Człowiek nie był w stanie przyjąć tej prawdy, że Bóg jest miłością.